Witajcie wszyscy sympatycy Ekstraklasy. Piąta kolejka już tuż, tuż rusza piętnastego sierpnia. Potrwa dwa dni do siedemnastego, więc nie będziemy mieli meczu poniedziałkowego. Jak widzimy, piątek zaczyna się od meczu Zagłębia Lubin z Lechią Gdańska, więc tutaj dwie drużyny, które mają coś do udowodnienia, które czekają na swoje zwycięstwo. Jak widzimy, również w piątek mamy hit, jeśli chodzi o Ekstraklasę, więc Cracovia mierzy się z Widzewem Łódź. Tutaj akurat ten mecz rozwinę w dalszej części tego filmu. Przejdźmy już do soboty. W sobotę Motor Lublin mierzy się z Piastem Gliwice, który również jeszcze nie zaznał smaku zwycięstwa. G K S Katowice z Arką Gdynia, też ciekawy mecz byłego Beniaminka z obecnym Beniaminkiem. G K S Katowice również duże problemy na początku sezonu. Lech Poznań mierzyć się będzie z Koroną Kielce, która ostatnio złapała troszeczkę wiatru w żagle. Jednak tutaj, jak wiemy, Lech Poznań już poturbowany po kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Będzie chciał udowodnić na arenie krajowej, że jest wartościową drużyną. Tylko no wiemy, kontuzje, kontuzje, jeszcze raz kontuzje, do tego przyjdziemy również później. Zaczniemy niedzielę od meczu Pogoni Szczecin z Górnikiem Zabrze, również bardzo ciekawe widowisko. Ten mecz będzie jednym no, z ciekawszych w tej kolejce. Radomiak Radom, Jagiellonia Białystok. Tutaj jeszcze jesteśmy przed pucharami, dzisiaj jest czwartek, więc wieczorem dopiero Jagiellonia, wieczorem dopiero Legia, wieczorem Raków. Będą wiedziały, gdzie będą grały w kolejnej rundzie, czy już w ogóle odpadną, zobaczymy. To się tyczy najbardziej Rakowa Częstochowa, który mierzy się właśnie z Niecieczą na terenie no, Niecieczy. Jeśli chodzi o ostatni mecz, to również można powiedzieć, że jest to hit kolejki, gdyż Wisła Płock jest liderem naszej ekstraklasy obecnie. Legia Warszawa bardzo wysoka pozycja, jeden mecz zaległy, tak więc ten mecz w niedzielę o godzinie dwudziestej piętnaście i wydaje mi się, że jeszcze zrobię takie taką malutką zapowiedź tego właśnie meczu, tylko że to będzie już po tym, co będziemy wiedzieć na temat Legii w europejskich pucharach. Tutaj jeszcze y, chciałbym Was zaprosić do subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie robicie, również komentujcie y, to, co Wy sądzicie o tych meczach w Ekstraklasie. Przejdźmy do tabeli jeszcze tutaj, jak widzimy, y, dużo drużyn jeszcze nie ma zwycięstwa. Zaczyna się to od Zagłębia, G K S, Piast, Lechia. No tutaj wydaje mi się, że w końcu pierwsze przełamania będą po tej kolejce. Jeśli chodzi o właśnie ten mecz na szczycie, Wisła Płock z drugą Legią, która no, mogłaby wygrać z Piastem w pierwszej kolejce i miałaby też dziesięć punktów, jednak no tutaj jeszcze ten mecz jest zaległy, będzie rozgrywany w innym terminie. No i mecz między Widzewem a Cracovią, no to to akurat Tak wizualnie według mnie będzie to hit kolejki, jeśli chodzi o intensywność, jeśli chodzi o ładne granie do przodu. Zatem przejdźmy już właśnie do tego meczu. Piątek, godzina dwudziesta trzydzieści, a więc super piątek. Cracovia podejmuje na własnym stadionie Widzew Łódź. Jak widzimy, Mateusz Klich wrócił do Cracovii po czternastu latach i według trenera powinien znaleźć się w kadrze na mecz z Widzewem. A więc będziemy mieli również bardzo ciekawy powrót dużego formatu zawodnika, który zwiedził, o, można powiedzieć, nie tylko Europę, ale również świat piłkarski. Zatem to będzie również ciekawe doświadczenie oglądać Mateusza na naszych boiskach. Jeśli chodzi o nastroje w Widzewie, tutaj Żeljko Sopić po meczu jeden jeden z Wisłą Płock powiedział, że atmosfera po tym meczu jest jak na pogrzebie, czujemy się, jakbyśmy przegrali. No tak, oni tutaj mieli tego karnego, który powinien zostać podyktowany. Dużo ludzi uważa, że nie powinien. Ja już tak po tygodniu mogę stwierdzić, że jednak ten ruch Fornalczyka był zbyt mocny w stronę obrońcy. No i przychylam się do tej opinii, że jednak nie powinien być podyktowany rzut karny. Co się odwlecze, to nie uciecze. Może następnym razem, może w tym meczu będą jakieś karne. Wisła, Wisła Widzew Łódź, jak widzimy pozycję w tabeli, tutaj czwarta pozycja, siedem punktów, zaraz za nimi Cracovia również tyle samo punktów, a więc mecz o takie udowodnienie, kto w tej lidze będzie no, lepszy. Jak widzimy tutaj składy w ostatnim meczu Kakabadze bardzo wysoka ocena, dziewięć przecinek jeden. Również dobrze wszedł w ten sezon Stojnkowicz, godnie zastępuje Kalmana. Majgard nie wykorzystał karnego, więc ta ocena niższa. No jak widzimy tutaj blok defensywny poza Wójcikiem wygląda, można powiedzieć, tragicznie. Perkowicz z czerwoną kartką, Hendrickson, Rivas, Ravas w bramce. Nie wyglądało to dobrze, również Dominik Piła, nie najwyższa ocena. Tak tutaj no, jest duży problem, jeśli chodzi o Cracovię. Trzeba to będzie poukładać, jeśli chcą osiągnąć dobry wynik z Widzewem. Widzew oczywiście bez Bergiela, nie wiadomo, czy on w tym, w tym meczu wejdzie. Ja uważam, że już wróci i już będzie aktywny. Tak wyglądał Widzew w ostatnim sezonie, w ostatnim meczu. Kikolski w bramce, tutaj widzimy Szechu, dość dobry mecz rozegrał, strzelił gola. Akere nie najlepiej, zobaczymy, jak będzie się sprawował tym razem na skrzydle. Tak więc tak to wygląda, jeśli chodzi o hit tej kolejki. Będzie co oglądać. Warto się przyjrzeć Fornalczykowi, który wydaje mi się, że już zaczyna wchodzić na y, odpowiednie tory dla tego zawodnika. Być może ta forma reprezentacyjna nadchodzi. Zobaczymy. Tak więc warto się przyglądać właśnie temu zawodnikowi z numerem siedem. Zobaczmy tutaj jeszcze kontuzję. Kontuzję w Krakowie. Adam Hasić, mięsień dwugłowy, około dwu, dwa miesiące pauzy. Jeśli chodzi o Widzewa, Peter Terdiksen kilka tygodni, jak również Kozłowski między, no, między cztery a sześć tygodni y, absencji tego zawodnika. Jeśli chodzi o Legię, no to tutaj w ostatnim meczu widzieliśmy Gonçalvesa, który skręcił sobie kostkę, wypada na, no można powiedzieć, dwa miesiące. W Lechu Poznań, no to tutaj jest akurat sytuacja, można powiedzieć, dramatyczna, jeśli chodzi o kontuzję. Patryk Walemark, Hakans do końca rundy, Barański, uraz mięśniowy, wróci prawdopodobnie pod koniec sierpnia, Ali Golizadeh, świeża kontuzja, być może nawet dwa miesiące i również Gumny widzieliśmy ostatnio w meczu z Czerwoną Gwiazdą w Belgradzie, jak został potraktowany brutalnie i tutaj również na razie nie wiadomo, czy on wróci do gry, kiedy. Znaczy wrócić, wróci, tylko w tym meczu raczej go nie będzie w najbliższym. Raków Częstochowa, Koczergin tutaj oczywiście pozrywany i Lopez również zabieg kolana, no on już za jakiś czas powinien wrócić. Górnik, znaczy za jakiś czas, dopiero być może we wrześniu. Górnik, Luka Zachowicz uraz zmęczeniowy stopy, więc też tego zawodnika raczej nie zobaczymy w najbliższym meczu. Tak to wygląda, jeśli chodzi o kontuzję tych takich kluczowych zawodników. Tam wiemy, że również Zapolnik w Bruk-Becie ma jakieś problemy i raczej nie zagra w tym meczu, ale tutaj bardziej skupiam się na zawodnikach tych, tych drużynach top sześć albo z Big Five. Teraz już przechodzimy do zabawy, a więc Fantasy Ekstraklasa. Moja drużyna wygląda tak: w bramce Łubik, Janża, Wszołek, Wital. Jeśli chodzi o obronę, gramy na ustawieniem trzy jeden trzy pięć dwa. Jeśli chodzi o pomoc, Imaz, tym razem zostaje opaska kapitana na jego ramieniu. Pozo, Jimenez, Alvarez, Grosicki i w ataku Bergiel, na którego liczę, że wróci, i również Stojkowicz, który wszedł w ten sezon bardzo dobrze. Tutaj jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, <laughs> mało się zmienia. Tutaj zostaje Golonka z Zającem, Wójcik, no i Diaby Fadiga. Tak rezerwowo jeszcze zobaczę, czy Bergiel będzie występował. To wszystko jutro się okaże. Tak więc tak wygląda moja jedenastka, jeśli chodzi o Fantasy Ekstraklasę w przyszłym, czy generalnie z tą Fantasy Ekstraklasą ja nienawidzę tych pierwszych dwóch miesięcy, lipca, sierpnia, jest tak to wszystko pomieszane, dlatego już szykuję tutaj y, dziką kartę na wrzesień. We wrześniu po reprezentacji ustawiam sobie drużynę tak, jak chciałbym ją widzieć, a teraz na razie chcę tylko łapać punkty Ale nie liczę na to, że tutaj, tutaj może być tak, że Wszołek zejdzie zaraz, nawet nie wejdzie w tym meczu, może nie wystąpić również Imaz. To jest wszystko związane z pucharami, tak więc jeśli chodzi o fantazję Ekstraklasy w sierpniu, ona <laughs> powinna tak naprawdę ruszać dopiero od września, gdzie już wszystko jest ustalone, gdzie już zawodnicy są podpisani, zakontraktowani i dużo się nie zmienia. A tak, te pierwsze miesiące to są, można powiedzieć, że jedną wielką loterią. Jakie wy macie składy, możecie również dołączyć do ligi, którą tutaj prowadzę. Kod będzie zapros- kod zaproszeniowy będzie w opisie, a tymczasem już trzymajcie się, no i do usłyszenia. I kibicujemy naszym dzisiaj w parach europejskich.